Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na aukcji Motodeal Tarczyn. Dzisiaj zaprezentuję Państwu przepiękny Volvo XC60 z 2020 roku, pełny 2020 rok produkcji, o oznaczeniu modelowym B5, czyli dwulitrowy silnik diesla biturbo o mocy 235 koni. B, czyli już oznaczenie nowe, tak zwana miękka hybryda, mild hybrid. Auto leciutko korekcyjnie po faceliftingu, są delikatne korekcyjne zmiany, jak nowa gałka zmiany biegów i tak różne rzeczy, które Państwu zaprezentuję właśnie dzisiaj na tym filmie. Samochód absolutnie bezwypadkowy, samochód w genialnym stanie, jest ten stan praktycznie salonowy. Jest to, tak jak wspomniałem, pełny 2020 rok, przebiegu 132 tysiące kilometrów, a auto przedstawia stan, jakby miało przebiegu może 20 tysięcy. Po prostu jest naprawdę w genialnym stanie. Jak ktoś ma pedantyczne podejście do aut, to ta oferta też jest skierowana w szczególności też do takich osób, gdyż tu naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Auto w wersji R-Design, biały w połączeniu z czarnym dachem, w pakiecie R-Design uważam za wzór. Do tego fajne czarne lusterka, czarne listwy wokół szyb, czarne relingi, taka nazwijmy to black edycja. Prezentuje to się naprawdę, naprawdę znakomicie. Tu oczywiście ze względu na silnik biturbo, bo 190 jeszcze miały napęd na przód, natomiast biturbo już mają napęd na 4 koła, więc to, że auto jest z napędem AWD na 4 koła, to jest oczywiście standard. Ja opowiem teraz Państwu krótką historię, skąd takie auto się u nas wzięło, a pod koniec zrobię jeszcze Państwu pomiar grubości lakieru, czujnikiem grubości lakieru, tak aby potwierdzić stan, potwierdzić fakt, że auto jest absolutnie bezwypadkowe i w 100% można z zamkniętymi oczami takie auto kupić. Więc proszę sobie obejrzeć cały filmik, około 15 minut myślę, że będzie trwał. Skąd takie auto się wzięło w naszej firmie? A mianowicie jesteśmy importerem aut klasy premium. Wszystkie auta kupujemy poprzez dom aukcyjny. Na aukcjach, jeden z największych domów aukcyjnych praktycznie na świecie, na pewno z największą sprzedażą. Wszystkie aukcje, do których przystępuje nasza firma, to są aukcje aut poleasingowe, aukcje aut z wynajmów długoterminowych lub bezpośrednio od dealerów. No i ten prezentowany egzemplarz pochodzi bezpośrednio z banku. My, przystępując do takiej aukcji, mamy do wglądu bardzo szczegółowy raport przedstawiający stan pojazdu, tam jest ocena pojazdu, jest jego historia serwisowa, historia lakiernicza, szkodowa, jeżeli takowa była, więc wszystkie informacje na temat auta posiadamy. Nie ma u nas kupowania kota w worku, bo my też nie kupujemy kota w worku. Mówię, przed przystąpieniem do licytacji online, czyli nie widząc auta, musimy bardzo szczegółowo zapoznać się ze stanem pojazdu. Ja taki raport oczywiście w naszej firmie posiadam. Jak Państwo do nas przyjadą na oględziny, to Państwu przedstawimy bardzo szczegółowo, jak to auto wyglądało w Niemczech, jak wyglądał taki raport, jak właśnie wyglądał ten pojazd. Ponadto tak, poza tym, że auto musi być bezwypadkowe, musi być w idealnym stanie, to dzisiaj wydaje mi się, że jeszcze mała rzesza kupujących zwraca uwagę na fakt pochodzenia pojazdu. To też jest dzisiaj bardzo istotne, żeby auto poza tym, że jest bezwypadkowe, bo w idealnym stanie, miało też uregulowane sprawy celno-skarbowe, miało absolutnie pewne pochodzenie i my takie pochodzenie przy tym pojeździe posiadamy. Wystawiamy na to pełną fakturę VAT 23%. Podana cena w ogłoszeniu jest ceną netto, a do tej ceny każdy musi doliczyć VAT i od razu odpowiem na pytania dzwoniących. Osoba fizyczna również musi zapłacić ten VAT, firma też. Firma oczywiście ten VAT sobie jeszcze odliczy i podkreślę jeszcze raz, jest możliwość odliczenia całego VAT-u. Czasem klienci tutaj ze mną się boksują, że tak powiem, w komentarzach, że można pół VAT-u odliczyć, a ja wiem, że można odliczyć cały VAT, jest taka możliwość. Natomiast to nie będę tutaj na filmie prowadził jakiegoś kanału edukacyjnego. Osoba fizyczna z kolei nie zapłaci 2% podatku PCC, więc to też przy tej sumie to jest dość pokaźna kwota. Auto można od nas kupić za gotówkę, w leasing. My posiadamy autoryzację we wszystkich największych bankach w Polsce. Jesteśmy w wielu bankach już zwolnieni też z opinii rzeczoznawcy dekret, jesteśmy zaufanym dostawcą, co też przyspiesza jakieś tam procedury leasingowe. Dobra, może przejdźmy też szczegółowo bardziej do auta. To tak jak Państwo widzą, już mniej więcej pokazałem. Piękny biały kolor z czarnym dachem, RK, oczywiście podwójna RK na lampach tak zwanych full LEDowych. To są lampy full LED system, to są lampy już adaptacyjne, nie oślepiające nadjeżdżające z przeciwka, to już jest automatyczna zmiana świateł z długich w krótkie, to są lampy już takie autonomiczne, które nie wymagają ingerencji człowieka. Do tego, tak jak wspomniałem, mamy wersję R-Design. Piękne tutaj mamy czarne wstawki od wersji R-Design, piękny czarny grill od wersji również R-Design, no i pod znaczkiem schowana kamera, czyli tak jak Państwo widzą, samochód bardzo fajnie wyposażony. I jedną z tych właśnie rzeczy to są kamery 360 stopni. Do tego oczywiście mamy wszystkie systemy bezpieczeństwa, line assist, utrzymywanie toru jazdy, wyjazd z parkingu, mamy blisy w lusterkach, mamy aktywny tempomat, mamy pilot assist, czyli auto gdzieś tam autonomicznie już jedzie po autostradzie. Ja też Państwu tu zrobiłem takie zbliżenia. Film kręcimy kamerką, żeby zaprezentować Państwu, w jak genialnym stanie jest zachowany przód, że nie jest wypiaskowany, nie jest Odpryśnięty, gdzie naprawdę samochód utrzymany jest genialnie, podkreślę to po raz kolejny. Tutaj, jak Państwo widzą, mamy czujnik kontroli strefy bocznej, mamy dzięki temu też funkcję Park Assist, czyli auto samo zaparkuje w mieście, samo wyjedzie z miejsca zaparkowanego. No naprawdę to są już takie fajne systemy, które ułatwiają kierowcy życie. Ja nie wiem, czy mi się tu coś z kamerką nie stało. Sekundkę, dobra, poprawiłem się. Idziemy dalej. Do tego pięknie, tak jak wspomniałem wcześniej, dołożone czarne lustereczka, ten piękny szklany daszek. Tutaj mamy 19-calowe aluminiowe felgi od wersji R-Design z bardzo dobrymi oponami. Do tego dołożony będzie komplet kół zimowych. Natomiast komplet kół zimowych to są bardzo dobre opony i tak jak wspomniałem, może nie wspomniałem, ale teraz podkreślę, będzie dołożony w cenie tylko i wyłącznie podczas bardzo rozsądnej negocjacji cenowej. No to już jest kwestia do dogadania na miejscu. Nie ma tak, że cena pójdzie nie wiadomo ile w dół i do tego jeszcze dołożymy komplet kół zimowych, to na pewno nie. Teraz mamy tutaj tak, zderzaczek z tyłu od wersji R-Design. Mamy elektryczną klapę bagażnika, proszę bardzo. Tu bagażniczek oczywiście czyściutki, ładniutki, nie ma się absolutnie prawa ani do niczego przyczepić. Elektryczna klapa otwierana również gestem nogi, ponieważ mamy pełny system keyless, wolne ręce i mamy pełen pakiet kluczyków, że tak powiem, plus tak zwaną, nie wiem jak to nazywam, pestkę, czyli to chowamy sobie do kieszeni i bez użycia kluczyków tym samochodem się poruszamy, otwieramy, zamykamy wszystko jakby dotykowo palcem <laughs> i śmiało można sobie tak ten pojazd też użytkować. Fajne są tu również te progi, te przetłoczenia tych progów zewnętrznych, fajne też od wersji R-Design. Tu mamy klameczki oczywiście też podświetlane w nocy, coś bardzo fajnie nam się to prezentuje. No i może wsiądziemy już do środka. Tu jeszcze chciałem pokazać Państwu system Blist, system martwego pola, który nam zapala się, no, jak nie widzimy auta gdzieś tam w martwym polu, to wtedy nam zapala się tu kontrolka, żeby nie zmieniać pasa. Zajrzymy do środka, już otworzyłem. No i system keyless, nie wiem czy już mówiłem. O, w tym momencie auto się zamknęło, lusterka się złożyły. Wkładam rękę, auto się otwiera, lusterka się właśnie rozkładają. Wsiądziemy sobie do środeczka. No i tutaj też, proszę mi wierzyć, wersja wyposażenia naprawdę bardzo bogata. Bardzo dużo fajnych opcji wyposażenia. Po pierwsze tak, fajnie, że tu jest to wszystko obszyte skórą i to jest tak porządnie, fajnie zrobione, przeszyte białą nicią. Ta rączka, mamy pamięć ustawień fotela kierowcy, mamy nagłośnienie Harman Kardon, bardzo dobre brzmienie i proszę mi wierzyć, Volvo XC60 bez tego nagłośnienia po prostu nie brzmi, a tu w tym przypadku mamy pamięć ustawienia na dwie osoby, fotele od wersji R-Design, tutaj mamy z takim Z takim wytłoczonym grawerem R-Design. Fotele oczywiście w stanie genialnym. Tutaj elektrycznie sterowane we wszystkich płaszczyznach. Proszę zwrócić uwagę, że ja ten film naprawdę kręcę kamerką telefonu. Nic nie retuszujemy, samochód naprawdę w takim stanie genialnym jest. Dobra, odpalamy tutaj auto. Tu oddalę kamerę, ile się da. Troszkę, niestety mam tego wzrostu 1,90 m, to muszę się troszkę odsunąć. Zapnę pasy, żeby zaprezentować Państwu kilka funkcji w tym samochodzie. A mianowicie mamy wirtualny... A, dobra, to co wspomniałem. Mamy tutaj nową gałkę zmiany biegów. Tu sobie ustawiamy wsteczny lub do przodu. Już nie ma tej wajchy takiej przeciąganej, tylko już jest taki fajny tutaj ala joysticzek. Odpalane jest auto na przycisk. Mamy system Drive Mode, czyli tutaj mamy zmienne tryby jazdy. Ustawiamy sobie, w jakim trybie chcemy jeździć. Mamy wirtualny kokpit zegarów z mapą. Możemy sobie zwrócić mapę lub jakieś tam dane dotyczące spalania i tak dalej. Ja zwolnię tutaj ręcznie, spróbuję podjechać. O, dobra. I tak Państwo widzą, 132 tysiące przebiegu. No i mamy tą funkcję Pilot Assist, a ona teraz jest niedostępna, bo jesteśmy chyba... Moment, moment, moment. Ja też nie umiem do końca się jeszcze tym obsłużyć, bo tu włączyłem jakiś speed limiter. A, jest Adaptive Cruise Control, czyli aktywny tempomat i Pilot Assist. No musimy wyjechać na drogę, nie będę teraz tego Państwu... O, już się uruchomił system, proszę bardzo. I sobie ustawiamy tutaj odległość od poprzedzającego nas pojazdu. O. Bardzo fajna rzecz. Bardzo fajna rzecz. Wjeżdżamy na autostradę. Troszkę to niezdarnie włączyłem, ale proszę mi wierzyć, że idzie to opanować. Ja na co dzień też Volvem nie jeżdżę. Teraz robię po prostu Państwu prezentację. Do tego mamy kierownicę od wersji R-Design z manetkami. Fajne te manetki są zrobione. Tutaj mamy emblemat jeszcze, że jest to wersja R-Design. Mamy system kamer 360 stopni i możemy sobie jeszcze z każdej strony tą kamerkę tutaj zarzucić. Możemy sobie zrobić wyjazd 300, widok 360. Mamy tu funkcję zaparkuj, czyli tak zwany park assist. Dobra, nie chcę tego wznawiać. To tak chciałem Państwu zaprezentować, że tą funkcję mamy. No i proszę zwrócić uwagę, tutaj mamy ten główny pulpit i ile tu jest ważnych, fajnych funkcji. Kurczę, trzeci raz to włączyłem. Ważnych funkcji bezpieczeństwa. Mamy tak, czytanie znaków drogowych, line assist, BLIS, cross alert, czyli jak wyjeżdżamy, to auto nam monitoruje strefę z tyłu, układ zapobiegania kolizjom. Mamy tutaj wszystkie funkcje takie, jakie są nam potrzebne. Mamy też system start-stop, wyłączenie jego, co też jest dzisiaj bardzo ważne, bo już w jakichś tam nowszych samochodach tego start-stopu wyłączyć się nie da. Tak ostatnio spotkałem się w BMC tam z 2022 roku, że po prostu nie ma funkcji wyłączenia start-stopu. W Volvie jeszcze jest. No i tutaj mamy ten głośnik Harman Kardon, żebyśmy wiedzieli, że mamy tutaj to super nagłośnienie. Dobra, ja te pasy z powrotem Rozepnę, bo jeszcze widzę, że już 12 minut, a jeszcze pomiar grubości lakieru. No i tak jak mówię, cały samochód jest w takim bardzo pedantycznym stanie oraz ma takie fajne smaczki. Tutaj mamy taką zimną, czyli aluminiową listwę od wersji R-Design. Mamy aluminiowe pedały, co też jest od wersji R-Design, to też jest jakiś tam dodatek. Z tyłu kanapa po prostu, no po prostu nieużywana, jakby ktoś tutaj nigdy nie jeździł. Jak cały samochód po prostu w stanie idealnym. Tak wygląda jeszcze rzut na kokpit, tak z góry, tak mniej więcej z oczami kierowcy. I proszę zwrócić uwagę na ten fotel pasażera. To wszystko jest jeszcze takie salonowe, takie niewygniecione, takie niewyślizgane. No wszystko jest takie w tym samochodzie naprawdę, jakby ktoś jeździł tutaj w jakimś garniturku, pokonywał sobie traskę i tyle. Zamykał pojazd i mył go na odpowiednich myjniach. Wszystko jest w tym samochodzie takie dopieszczone, od A do Z. Ten samochód jest po prostu w stanie genialnym. Ja teraz sobie jeszcze, tutaj już mam czujnik grubości lakieru. Proszę zwrócić uwagę, zwykły czujnik grubości lakieru. <coughs> I teraz powiem Państwu parę rzeczy. Samochód oczywiście był wcześniej zmierzony przeze mnie, przez rzeczoznawców, jest w pełnym oryginale, a ja teraz powiem taką krótką rzecz. Bardzo pozdrawiam serdecznie wszystkich panów, co nam też komentują filmy oczywiście i tak dalej na YouTubie. My absolutnie ze wszystkimi komentarzami jakby nie mamy z żadnymi problemów. Natomiast to ogłoszenie jest tylko i wyłącznie dodatkiem do ogłoszenia Otomoto. My nie monetyzujemy naszych filmów, nie robimy to w celach zarobkowych, nie mamy kanału, który na siebie zarabia, jak chociażby są handlarze, którzy nawet z programu zawodowi handlarze, tak, co mają swoje kanały, robią to zawodowo i te filmy się monetyzują. Dlatego tam proszę sobie oglądać, tam można już ich oceniać, czy film jest zrobiony tak, czy inaczej. Ja nie robię filmu dla żadnej oglądalności. Film jest tylko i wyłącznie uzupełnieniem ogłoszenia Otomoto. Tylko i wyłącznie, więc jak ktoś nie chce kupić, nie jest zainteresowany pojazdem, to naprawdę nie musi tego filmu oglądać, bo ja nic z tego jakby nie mam żadnej korzyści. O Jezu, źle się przyłożyło. Widzicie Państwo, nierówno się przyłożyło, ale oczywiście jeszcze tu przyłożę parę razy, żeby pokazać, że nic nie jest na czerwono, że wszystko jest na zielono. Ja nie musi, wracając do tematu, nie musi tego filmu oglądać naprawdę, bo mi na tym totalnie nie zależy. I wszystkie takie komentarze, no, że o matko, że gdzieś tam on ma Volvo, nie można za szybko odrywać. Że gdzieś tam on ma Volvo i ma jeszcze coś, czego nie ma tutaj i jakieś takie próby pocenia się, czy że elementy może są wymienione w kolor i że latanie z czujnikiem to jest jakaś głupota. No, proszę Państwa, robię ogłoszenie na Otomoto, robię film, robię zdjęcia, robię pomiar grubości lakieru. Za szybko odrywam czujnik. Robię pomiar grubości lakieru.
Robię to po to, żeby w jak najbardziej transparentny sposób zaprezentować Państwu samochód. Ja do tego posiadam wszystkie dokumenty potwierdzające stan tego pojazdu, potwierdzające jego historię. I my wiemy, co sprzedajemy. I naprawdę żadne domysły, że to latanie z czujnikiem jest bez sensu i tak dalej, to naprawdę nie ma żadnego sensu. Jeszcze raz podkreślę, jak ktoś nie chce, niech nie kupuje, a jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, ponieważ auto jest bezwypadkowe i naprawdę w stanie genialnym. A lakier, tak jak Państwo widzą, jest absolutnie w oryginale. Też mamy dosyć czuły czujnik. Ja jedną ręką nakręcam film, drugą przykładam, więc ten pomiar nie jest taki turbo dokładny. Jakby się poprzykładać na spokojnie, to też jeszcze parę mikronów będzie wszystkiego mniej, ale tutaj absolutnie nie ma. Te wartości, które są Państwu przedstawione, nie budzą żadnych najmniejszych wątpliwości, że pojazd jest bezwypadkowy. My jesteśmy importerem aut klasy premium. Sprzedajemy auta zawsze w stanie genialnym. Nie sprzedajemy aut tanich, sprzedajemy auta za uczciwe pieniądze, ale też przede wszystkim uczciwe samochody. Nie sprzedajemy żadnych okazji, ponieważ o, tu się chyba nie da zmierzyć. Tutaj też. A, czyli tu nie zmierzymy z tyłu, nawet nie wiedziałem. Nie, to jest tak, to jest plastik. To tu jeszcze przykładałem. Tutaj też mamy plastik. Dobra. Okazje w autohandlu nie istnieją. Nie ma czegoś takiego jak okazja w autohandlu. Za dobry samochód po prostu trzeba zapłacić odpowiednie pieniądze. My nie kusimy Państwa ceną, a kusimy Państwa wyposażeniem, pochodzeniem, stanem pojazdu. Więc wydaje mi się, że przedstawiłem wszystkie szczegóły dotyczące samochodu, a Państwa, jeżeli zainteresowała moja oferta, to serdecznie zapraszam do oględzin, na jazdę próbną i do zakupu. A jeszcze zobaczymy szybka, nie wiem, czy to się wyostrzy, tak. Szybkę mamy przednią, czołową z 19 roku, oczywiście fabryczną, oryginalną. Dobra, mamy wszystko, także jeszcze raz dziękuję pięknie, zapraszam do zakupu.